Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK, jest to, słuchajcie, kolejny odcinek z wyzwań od widzów i moi drodzy, pod ostatnim odcinkiem rozwaliliście system, więc słuchajcie, jeżeli wbijecie pod tym filmem 1000 łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek, jakiś zajebisty, także oczywiście subskrybujcie kanał z dzwonem, ja jestem ogólnie już po odcinku i nagrywam ten wstęp i musicie obejrzeć do końca, naprawdę, to co się tutaj stało, to jest totalna masakra, także oglądajcie do końca, subskrybujcie kanał z dzwonem, 1000 łapek w górę na kolejny właśnie odcinek z wyzwań od widzów i zapamiętajcie, że w piątek o godzinie 18 startuje mój serwer zethc.pl, free VIP na 24 godziny, żelazne sety na 24 godziny, wbijajcie po prostu, no i napiszcie swój nick w komentarzu, to możecie wygrać jakąś rangę, no, także pozdro. Wyzwanie, napisz do kolegi, że stoisz pod jego domem z darmowym komputerem dla niego. A i jeszcze zapomniałem, że napiszcie w komentarzu swoje wyzwanie, wyzwanie i treść wyzwania i po prostu najbardziej lajkowany komentarz pojawi się w następnym filmie, także piszcie komentarze. Dobra, moi drodzy, to wyzwanie jest dosyć śmieszne, także okej, ja w tym momencie nagrywam po prostu ekran i zobaczycie, jak piszę do niego SMS-a, czy tam na Messengerze, że po prostu są te komputery, czy co. Dobra, także moi drodzy, właśnie wam nagrywam ekran, nie pytajcie się czemu u góry jest mój skarb, to jest mój kolega, okej? Tylko że potrzebowałem na miniaturkę, żeby nie było, że coś. Także dobra, jeszcze ktoś do mnie napisał, nieważne. Także no, moi drodzy, ja do niego piszę, siema mordo, mam dla ciebie komputer, stoję pod twoim domem. Napisałem do niego, także no, moi drodzy, macie to teraz właściwie na ekranie cały czas. Zobaczymy reakcję, może zaraz odpiszę, to wam wyświetlę. Wyzwanie, napisz koledze, że go kochasz. Super wyzwania, dzięki, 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 naprawdę. No, a wy łapki w górę nawet nie możecie zostawić, ani suba, lol. Dobra, także moi drodzy, mam napisać do następnego kolegi, tym razem mam napisać, że go kocham, także no nagrywam wam znowu ekran po prostu i po prostu będę pisał do niego, że nie wiem, że go kocham. Zobaczycie reakcję na końcu filmu lub jakoś teraz, nie wiem, zobaczymy. Macie teraz na ekranie, uwaga, piszę go do niego w tym momencie. Dzięki w ogóle za suba, też zasubskrybuj kanał. <laughs> Kocham cię. Dobra, zobaczymy jego reakcję. Okej. <laughs> Także oglądajcie do końca i pamiętajcie, w piątek o godzinie 18 zethc.pl, wbijajcie wszyscy. A i generalnie odpisał mi właśnie kolega, w sumie wy to widzicie od razu, ale ja trochę to później do tego widzę. Napisał mi, zrobię wam screena właściwie, napisał bardzo <laughs> fajną wiadomość, napisał, co a wyzwanie XDD, więc zobaczcie sobie sami. <laughs> Co ja robię się takiego debila przez was, naprawdę. Ale skapnął się, że wyzwanie, więc git. Wyzwanie, wyślij donata 10 zł Maltiemu. Generalnie jest problem, bo Malti już nie miał live'a, ale wysłałem komuś innemu, ale reakcja jest równie dobra, także oglądajcie. Dobra, moi drodzy, następne wyzwanie było, że mam wysłać 10 zł Maltiemu. Niestety, no Maltiemu nie wyślę 10 zł, ponieważ Malti nie ma live'a, nie ma niestety dzisiaj live'a, ale znalazłem jakiegoś randomowego youtubera i po prostu napiszę mu, znaczy wyślemy mu donajcika i napiszę mu tak, słuchajcie, ZenciaK, wpiszemy sobie mój mail. I moi drodzy, napiszemy mu tak, czy będziesz Grał na super edycji zethc.pl w piątek o 18. Dobra, napiszę mu, bo trzeba się zreklamować, jak już wysyłać pieniądze, to ten. Dobra, wyślę mu dyszkę i zrobimy oczywiście blikiem i generalnie zaraz jak tutaj wszystko zaznaczę, to zaraz się widzimy i pokażę wam jego reakcję. W ogóle myślałem nad tym, żeby ponagrywać coś z trollowania donate'ów. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie takie coś, albo zostawcie łapkę w górę, wtedy wiedział. Dobra, moi drodzy, właśnie w tym momencie potwierdzam na telefonie, że wysłałem mu 10 zł i słuchajcie, idziemy zobaczyć live'a. Dobra, moi drodzy, kliknąłem w tym momencie akceptuj i czekamy, słuchajcie, aż tutaj się pojawi właśnie mój donate, także zaraz się widzimy.
Pisiok. Chce mi wysłać donate'a.
O, ja chcę wysłać!
To spoko.
<laughs> Okej.
10 zł dostałem!
10 zł!
Będziesz grał na super edycji od HC w piątek o 18?
Musisz. Musisz.
10 zł dostałem.
Że polskie?
Bogactwo!
Że 10 zł dostałby, nie?
No. A nie wiem, a co? A ty prawdziwy zenciak? A ty prawdziwy zenciak?
Dobra.
Ale że dostałem 10 zł?
Ale że dostaję 10 zł, Byniu?
Ale że 10 zł dostałem? Ej, zenciak, napisz coś na czacie.
Dobra, piszę mu. Pozdro. <laughs> Dobra, napisałem mu pozdro. Widzowie, zobaczymy jego reakcję dalszą, czekajcie.
No to? To jest prawdziwy zenciak?
Ej, ale że ja aż taki popularny jestem, widzowie?
Co? Ej. Pozdro? Wiem, że to jest youtuber.
<laughs> Dobra, widzowie.
Co ja ci... Co? To jest chyba prawdziwy.
Co tu się stało?
10 zł dostałem.
Wysłałem mu 10 zł, tym się jara mega. Ja też się jaram, mam nadzieję, że wbije na ZHC.
50.
Ja ci wysyłam, mordo. Dobra, nie ma co, macie fajną reakcję, mi się podobała mega. Jeżeli chcecie więcej, żebym wysyłał jakichś pieniędzy do jakichś ludzi, także to nie wiem, to napiszcie w komentarzu, albo zostawcie mi suba i będę wtedy wiedział. Dobra, ja mu też zostawię łapkę w górę i suba, żeby nie było i no. Wyzwanie, rzuć klawiaturą przez okno. Bardzo super wyzwanie. Dobra, Byniu, walić tą klawiaturę, skoro trzeba, to trzeba. Idę ją wyrzucić. O, dobra, widzowie, za to proszę zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwonem. Zethc.pl w piątek godzina 18. Proszę kupić rangę, ponieważ właśnie wyrzucam klawiaturę. Właśnie wyrzucam klawiaturę na waszych oczach. Proszę bardzo. Pozdro, widzowie. Żartowałem. <laughs> Zrób tak, żebyś został sprawdzany i podrywa admina, który będzie cię sprawdzał, niezależnie czy to dziewczyna, czy chłopak, więc będzie się działo, oglądajcie. Dobra, moi drodzy, to wyzwanie będzie totalnie kozackie, bardzo mi się spodobało, jak ja od razu je przeczytałem, także no, próbuję być sprawdzony po prostu, muszę po prostu być sprawdzony i lecimy z tym, no to będzie trochę totalnie cringe, ale no trzeba czasami być cringe, nie? <laughs> Boże, żebym ja kiedyś pomyślał, że będę musiał w Minecrafcie podrywać adminów podczas sprawdzania, nie spodziewałem się, serio, o co tu chodzi? A i widzowie, skoro mamy chwilę czasu, to pamiętajcie o subskrybowaniu kanału mojej mamy, ponieważ na 1000 subskrypcji wrzucam tam jakiś film, drugi link w opisie, także no. <laughs> A łapkę w górę zostawiłeś? No właśnie. Dobra widzowie, zmieniam taktykę, postanowiłem, że nie będę kopał na nukerze, tylko po prostu przelecę obok admina, czemu nie? Czemu nie, moi drodzy, no to on się musi skapnąć, no patrzcie to, patrzcie to, widzowie.
No patrz to, no mordo! No lecę obok ciebie. No nie, on jest upośledzony. Elo. Dobra, może mnie sprawdzi. Może mnie sprawdzi. Dobra, uparł się mnie, moi drodzy. Uparł się, moi drodzy, mnie teraz. Najgorzej na świecie. <laughs> Znaczy nie, no w sumie dobrze, o to mi chodziło. Proszę, niech on mnie sprawdzi. Dobra, moi drodzy, udało się, jestem sprawdzany. Najlepiej na świecie. PogChamp, kurde, totalny. Łapka w górę za to. Wiecie, ile się nad tym męczyłem? Chyba, moi drodzy, z godzinę z tym zadaniem. Nie przyznaję się, mordo, nigdy w życiu, ale łatwo. Dobra, w końcu, Boże, jak ja dawno sprawdzany nie byłem, moi drodzy. Wbijam po prostu TeamSpeaka i jestem tak szczęśliwy, że masakra. Dobra, widzowie, nie wiem, jak wy to sobie wyobrażacie, ale czy ja naprawdę go muszę podrywać? Bo to nie jest dziewczyna w sumie. <laughs> No nie. Hej, piękny. Jak masz na imię? Swoje imię, słodziaku.
Fajnie. Nie.
No piękny, ej. Stary, mam do ciebie sprawę.
Dobra. No.
Zajęczysz mi?
Nie.
No zajęcz mi, proszę cię.
Nie. Dobra, podałem deska.
Zajęczysz mi, please.
Podałem deska, nie.
Jak zajęczysz, to wbiję na AnyDeska.
Nie. No to jak nie wbijesz na deska, to zaraz ty zajęczysz, jak bana dostaniesz. S?
Ja? S?
No. Ty. S?
Ja?
S?
S? No stary, takiego masz pięknego skina.
Dobra.
Ja myślałem, że się jakoś dogadamy, że wiesz, może tutaj jakąś dźwignię położymy sobie tutaj obok i wiesz, będziemy i wiesz, o co chodzi, Byniu, także no generalnie fajnie jakbyś tutaj mnie wypuścił, nie? Wiesz, o co chodzi. No misiek, nie bądź taki.
No.
Piękne oczy masz w tej gierce pięknej.
Podałem deska.
No, słońce no, nie bądź taki. Chodź, daj rączkę, daj rączkę.
Podałem deska.
Możemy się umówić na jakiegoś...
Podaj deska, a poczekaj, ja zaraz biję.
Możemy się umówić na jakąś na jakąś gorącą czekoladę.
Dobra, poczekaj.
Poszedł się doradzić innego admina. <laughs>
Siema.
Pierdzielaj, idę. Nara.
Siema, pozdro.
Nara! Co tu się stało, widzowie? Musicie łapkę w górę zostawić. Wyzwanie, powiedz twarzą w twarz swojej ex, że chcesz z nią mieć dzieci. Może na kamerkach zadzwonię w sumie. Dobra, moi drodzy, to będzie naprawdę bardzo grube wyzwanie, ponieważ muszę zadzwonić do mojej ex i to będzie mega ciężkie. Dzwonię do niej, jest aktywna teraz, także powinna odebrać. Dzwonię, nie wiem, może na kamerkach nawet zadzwonię. Nie, no dobra, na kamerkach nie dzwonię, może następnym razem. Jeżeli chcecie, to 1000 łapek w górę i dzwonię do niej na kamerkach. Dobra, uwaga. Słuchajcie, boję się mega. Halo? Wiktoria?
Jaka historia?
Kim ty jesteś? Halo?
Dziewczyny głupi.
Kim?
Wypierdaj.
Co?
Wypierdaj.
Ej, mogę gadać z Wiktorią?
Dalej. Nie.
A kim ty jesteś?
A to będzie cię nie ma, kurwa.
<laughs> A, no dobra, to zamknij łeb i Dobra, moi drodzy, nie wiem, co w tym momencie się odwaliło. Nie mam pojęcia, szczerze. Dobrze, szczerze, jak chcecie, to mogę zadzwonić na kamerkach. Mogę zadzwonić na kamerkach na następnym odcinku, jeżeli wbijecie 1000 łapek w górę. Wbijajcie na ZHC, piątek o godzinie 18, zasubskrybujcie kanał z dzwonem.
A ja lecę dalej normalnie, bo nie wiem, o co chodzi. Znajdź dziewczynę w Minecraft i wyznaj jej miłość. Halo, Natalia?
No, no,
Zostaniesz moją dziewczyną w Minecraft? Tylko w Minecrafcie. Proszę.
no, nie zostanę.
Zostaniesz czy nie?
Niestety. Nie, niestety nie zostanę.
Czemu? No proszę, będziemy sobie gotować ciastka w Minecraft.
No, chłopaka.
Będziemy dzielili się diamentami, wspólny majątek. Zbudujemy domek na działce. Zrobimy farmę krówek.
Nie. No kurde, normalnie kusząca propozycja, ale no niestety.
Nie, nie zgadzasz się?
No nie, no nie mogę, mam chłopaka.
Aha. Serio?
No,
A ma 40 tysięcy subskrypcji. <laughs> Dobra, idę, siema.
dobra, siema.
<laughs> Nieważne, widzowie, o co tutaj chodzi, nie, masakra.